Albo obok, albo obok. Orlando City. Ruan. Mm. Na srebrną kartę. Może, może oprócz tej obrony. Walkout i to jest Sergio Ramos. I ja się nie przyzwyczaiłem do tego walkoutu. Nice. Ramosik. O. Szczerze, porównaniu z poprzednią FIFA ta karta jest agrywalna. dwadzieścia k gości. To jest właśnie to. A tysiąc końców jeszcze. I paczka za siedem i pół. Mamy ekran, mamy? Nie. Nie mamy ekranów, to jest ikona. Prawie, prawie ikona, ale nie ikona. Ligi. No dwa K kosztuje. Paczki za ważne mecze. Hiszpan. Unai Garcia. No to paczka piłkarzy premium. Wania bramkarz. Luis Silva. Regulą, okej. Ma za to paczka piłkarzy prime. Mamy ekrany Cavani osiem pięć. Alex Telles. Okej. Jeszcze jedna paczka piłkarza. Nice. No tu. Tamta kartą jest brązowa. Nie, to nie paczka za ważne mecze. Na paczka. Piłkarze Prime. No, brak ekranów. Low T. <clears throat> Ten Kluivert fajnie wygląda. Z końców. Ważne mecze. Zaczniemy od najsłabszej paczki, z srebrnej paczki. Rumunia. Cagliari. Marino. Złota paczka piłkarzy premium.
Okej, Renato Sanches, ciekawa karta. Taki Renato Sanchez kosztuje. Okej. Wyżej dychy. Znaczy około dychy. Paczka Electrum Prime. sześć złotych, sześć srebrnych piłkarzy. I to jest o, nie, ekrany. To jest Manolas osiemdziesiąt trzy. Ekraniki. Okej. Ile taki Manolas też? Manolas akurat widzę około trzy karty. Bernat dziewięćset, Gunter to samo. Na paczka piłkarzy. Jur Jarmolenko, co mu się stało z tempem? Następnie patrz na paczka za ważne mecze, ma mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Złote, srebrne i brązowe. Karty w tej paczce są Tagliafico osiemdziesiąt dwa, to też tempo znikło. Nie aż tak. A, mam pięć paczek za S B C hybrydy ligowe. Zacznijmy od mieszanej paczki piłkarzy Prime. Walkoutik Harry Kane. Nice! dziewięćdziesiąt overall. Come on! Z tej paczki tego się nie spodziewałem. Kier osiemdziesiąt trzy. Harry Kane. No właśnie. Dobra, dwadzieścia. dwadzieścia k. Okej. No, spoko. Że to jakieś końce są. No, paczka Electrum Prime. Ekrany. Icardi osiemdziesiąt trzy. Ok, karty. Znaczy ok. No, co? tysiąc końców? No, Icardi tysiąc końców. To jest paczka rzadkich piłkarzy. osiemdziesiąt trzy plus. Jeden gwarantowany piłkarz osiemdziesiąt trzy plus minimum jest. osiemdziesiąt trzy Artur. Zapata Artur osiemdziesiąt trzy. Dobra, to jest paka za trzydzieści pięć k. Paul Torres osiemdziesiąt dwa. Plus cztery do, no, chyba osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt osiem overalla. Z tego co pamiętam. Marcin też nie cały tysiąc kosztuje. Ritz, no dobra, paczka osiem, paczka za pięćdziesiąt pięć k.
Mamy ekrany Jimenez osiemdziesiąt cztery. Jimenez tysiąc z haczykiem. Odegaard Net osiem dwa. O, czekaj, czekaj. Pixel. Od razu gość. Otwieram paczki za P C hybrydy narodowe. Paczki piłkarza Elektrum. Francja, ale Diaby. Bo to paczka piłkarzy. Ekrany Pickford trzy. Bishi, ma. To ta paczka rzadkich piłkarzy. Prime. Hello. Fernandez z Bayernu. osiemdziesiąt trzy. O! Must to watch. Locatelli. A, paczka rzadkich piłkarzy. I walkout Di Marii. Okej. Mógł być inny walkout Argentyńczyka z, tej, z tego samego klubu. Bo to taki troll jest. Di Maria około osiem K będzie kosztował. Stones. No prawie. Jimenez też słabo. I paczka za pięćdziesiąt pięć K. Mega paczka rzadkich kart. I znowu mamy walkout i znowu Harry Kane. Duplikat Harry Kane'a, może oprócz Harry Kane'a coś będzie? No nie. Ruben Neves, Klosterman. To jest akurat bardzo fajna karta. Około dziewięć K będzie kosztowało. Ok. Christian Tello. tysiąc. Ribes, Dublin, Zaniolo. Celowa cena. Ten, ta ciekawa karta. Madueke. To Liga Holenderska. Dobra. Paulo Otavio. To jest bardzo fajna. Fajny lewy obrońca z Bundesligi. I często korzystany sądzę. Wytrzymać trochę coś słabo, nie? Ale jak to spoko. Mamy cień myśliwego. Okej, okay, to Roberto Mori. Tego sobie wymienię, bo ja kupowałem do składu tego. Dobra, więc tego możemy sprzedać.